Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. Pierwszego listopada, w Dzień Wszystkich Świętych, Polska pozostanie pod wpływem przemieszczających się z północnego zachodu frontów atmosferycznych niżu z nad południowej Szwecji. Na ogół czeka nas bardzo nieprzyjemna pogoda. Wspomniane fronty początkowo zapewnią dość intensywne opady deszczu w województwach północnych. Wraz z upływem dnia strefa deszczu będzie przemieszczała się w głąb kraju. Uwaga, na Suwalszczyźnie i Podlasiu pojawią się opady deszczu ze śniegiem. Kierowców prosimy o bardzo ostrożną jazdę. Poranne przejaśnienia prognozowane są jedynie w województwach wschodnich, a pod wieczór zacznie się przejaśniać na Dolnym Śląsku i krańcach północno-zachodnich. Nad przeważającą część Polski przejściowo napłynie ciepłe oceaniczne powietrze. Jedynie na Podlasiu będzie zalegała chłodniejsza, polarna masa powietrza. Uwaga! Ciśnienie atmosferyczne zacznie szybko spadać i w Warszawie wczesnym popołudniem wyniesie tysiąc pięć hektopaskali. Południowy i południowo-zachodni wiatr na południu naszego kraju będzie słaby, w centrum umiarkowany, a w województwach północnych dość silny. Na Bałtyku pojawi się sztormowa pogoda, biometr wszędzie niekorzystny. Teraz to wszystko, do usłyszenia.